Myślisz, że wszystko w siłowni jest oczywiste? Prawda jest zupełnie inna. Czy wiesz, że twoje mięśnie rosną dopiero podczas snu? Albo że martwy ciąg angażuje niemal całe ciało? A może słyszałeś o pamięci mięśni, która pozwala szybko wrócić do formy po przerwie? W tym filmie poznasz 10 prawdziwych faktów o treningu siłowym, które zmienią twój sposób myślenia o ćwiczeniach. Numer 1. Twoje mięśnie doświadczają mikrourazów, to całkowicie normalne i wręcz pożądane. To właśnie one dają sygnał organizmowi, że czas odbudować włókna mięśniowe, czyniąc je silniejszymi niż wcześniej. Sama sesja na siłowni to jedynie iskra, prawdziwy wzrost mięśni dzieje się później, podczas regeneracji. Odpoczynek, sen i odpowiednie odżywianie są równie ważne jak trening. Bez nich twoje mięśnie nie rozwiną pełnego potencjału. Numer 2. Martwy ciąg angażuje prawie wszystkie mięśnie. Martwy ciąg to król ruchów siłowy, angażuje plecy, pośladki, uda, core i ramiona. Dzięki temu nie tylko budujesz siłę, ale też poprawiasz stabilizację ciała i postawę. To ćwiczenie jest fundamentem treningu siłowego, pomaga twojemu ciału stać się bardziej funkcjonalnym i zgranym, a siła, którą zyskujesz, przydaje się nie tylko na siłowni, ale też w codziennym życiu. Numer 3. Mięśnie mają pamięć nawet po długiej przerwie od treningu. Twoje mięśnie pamiętają poprzedni poziom siły i masy. Zjawisko muscle memory sprawia, że powrót do formy jest szybszy i łatwiejszy niż mogłoby się wydawać. Nie musisz zaczynać od zera. Organizm szybko odbuduje włókna mięśniowe, a twoje wcześniejsze wysiłki nie idą na marne. To świetna motywacja, by po przerwie znów wskoczyć na siłownię. Numer 4. Ćwiczenia na duże grupy mięśniowe, takie jak uda i pośladki, wymagają ogromnej ilości energii. Przysiady, wykroki czy martwy ciąg nie tylko rozwijają nogi i pośladki, ale też przyspieszają metabolizm i spalanie kalorii. Dlatego trening nóg jest idealny, jeśli chcesz połączyć budowanie siły z efektywnym spalaniem tłuszczu. Silne nogi zwiększają też wydolność i moc w codziennych aktywnościach. Numer 5. Największy mięsień ciała, pośladkowy wielki, to prawdziwy silnik ciała. Odpowiada za prostowanie nóg, stabilizację bioder i moc w codziennych ruchach. Silne pośladki poprawiają sylwetkę, chronią kręgosłup, kolana i stawy biodrowe, a także wspierają bieganie, chodzenie i podnoszenie ciężarów. Nie chodzi więc tylko o wygląd. Zdrowe pośladki to fundament funkcjonalnej siły. Numer 6. Kofeina poprawia siłę. Spożycie niewielkiej dawki kofeiny przed treningiem może znacząco zwiększyć wytrzymałość i siłę. Pobudza układ nerwowy, poprawia koncentrację i zmniejsza odczucie zmęczenia. Dlatego wiele osób sięga po kawę lub suplementy przed sesją treningową. Pozwala to wycisnąć z siebie więcej i trenować bardziej efektywnie. Numer 7. Trening siłowy wzmacnia kości. Ćwiczenia z obciążeniem nie tylko budują mięśnie, ale też stymulują kości do wzrostu i utrzymania wytrzymałości. Regularny trening siłowy zwiększa gęstość kości, zmniejszając ryzyko osteoporozy i złamań w późniejszym wieku. To jeden z najlepszych sposobów na długotrwałe zdrowie całego układu kostnego. Numer 8. Brak snu osłabia siłę. Sen to czas regeneracji mięśni i układu nerwowego. Niedobór snu spowalnia naprawę włókien mięśniowych i zmniejsza wydajność na siłowni. Nawet jedna noc zbyt krótkiego odpoczynku może sprawić, że poczujesz się słabszy, mniej skoncentrowany i szybciej się zmęczysz. Dlatego odpowiednia ilość snu jest równie ważna jak trening i dieta.
Numer 9. Intensywny trening spala kalorie po ćwiczeniach. Po intensywnym wysiłku organizm potrzebuje energii, aby przywrócić ciało do stanu spoczynku. Zjawisko to nazywa się EPOC, czyli efekt afterburn. Oznacza to, że kalorie są spalane jeszcze długo po zakończeniu treningu. Ciężkie serie na siłowni maksymalizują ten efekt, pozwalając spalić więcej kalorii nawet po opuszczeniu siłowni. Numer 10. Twoja psychika ma ogromny wpływ na wyniki treningowe. Skupienie, motywacja i pozytywne nastawienie pozwalają podnieść większe ciężary i wykonać więcej powtórzeń. Mentalne przygotowanie jest często kluczem do sukcesu. Dobrze nastawiony umysł może decydować o różnicy między przeciętnym a wyjątkowym wynikiem na siłowni. Trening to nie tylko ciężary i pot na siłowni. To proces, w którym twoje ciało i umysł rosną razem. Pamiętaj, że mięśnie rozwijają się podczas regeneracji, siła zaczyna się w głowie, a każdy ruch, który wykonujesz, ma znaczenie dla twojego zdrowia i formy. Nie bój się wyzwań, dbaj o sen, jedzenie i systematyczność, bo to one tworzą prawdziwe efekty. Niezależnie od tego, czy zaczynasz przygodę z siłownią, czy wracasz po przerwie, każdy trening przybliża cię do twojej najlepszej wersji. Trzymaj rytm, bądź cierpliwy i baw się tym procesem. Twoje ciało ci za to podziękuje. Tymczasem dziękuję za obejrzenie mojego pierwszego odcinka. Jeśli spodobał Ci się materiał, zostaw lajka i zasubskrybuj kanał. Tu znajdziesz mieszankę treningów, gamingowych przygód i wszystkiego, co wciągające oraz inspirujące. Nie przegap kolejnych odcinków. Do usłyszenia i cześć!